Chcesz poczuć prawdziwą adrenalinę? Zapraszamy na SUP Surfing Camp w Bretanii. To weekend, który odmieni Twoje życie. Najlepsze spoty, instruktorzy i warunki czekają na Ciebie. Plage de Goulien i Plage de Penhat to miejsca, które pokochasz. Fale, wiatr i niekończące się plaże tworzą idealne warunki do supsurfingu. Raz poczujesz ten klimat, a nie będziesz chciał wrócić do codzienności. Nicolas Locusol, znany w Crozon, to jeden z najlepszych instruktorów SUP na świecie. Jego doświadczenie i pasja sprawiają, że nauka z nim to czysta przyjemność. Z nim szybko opanujesz technikę i poczujesz się pewnie na desce. Supsurfing to więcej niż sport, to niezapomniane przeżycie. Na desce stajesz się częścią natury, czujesz wiatr, fale i adrenalinę. Połączenie siły woli, koncentracji i relaksu. Supsurfing angażuje całe ciało, wzmacnia mięśnie i poprawia balans. Kontakt z naturą redukuje stres, a trening na fali poprawia koncentrację i zdolności motoryczne. Nauczymy Cię łapać fale skutecznie i profesjonalnie. Nasza metodologia sprawi, że szybko poczujesz się pewnie na desce. Czas na prawdziwą przygodę. Czas na SUP w Bretanii.